To, o czym teraz rozmawiamy, to sens tej, tego poszukiwania. Żeby pokazać, że sens jest większy od cierpienia. Sensem jest to, że ty nie musisz koniecznie znaleźć osoby, która jest taka sama. To, to jest osoba, która będzie albo podobna, albo będzie to osoba, która, którą też to interesuje i ma refleksje, które ubogacą twoje refleksje.
Podobne chociaż.
Ty przez sam fakt, że możesz jej coś powiedzieć, już ci się w głowie pokłada. A jak ona powie, ale zobacz tu, ale zobacz, tu jest taki kontrargument, to my mamy takie dowody, że my się, jeżeli chodzi o system wartości, to rzeczywiście pomaga nam bycie z ludźmi, którzy mają podobny system wartości. A jeśli chodzi o charakter i przekonania, to wcale nie do końca tak wiadomo. Na przykład gdybyś ty był osobą impulsywną i miał partnera, który jest osobą impulsywną, to raczej słabo to będzie wyglądało. No ja wiem, że, bo, bo ja te, chcę ci tylko powiedzieć, że my tylko, że my nie, bo jeszcze nie, nie dotarliśmy do tego, że, że to nie jest tak, że my koniecznie potrzebujemy po, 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 podobnych osób. Czasami potrzebujemy osób, które wręcz będą, nie na poziomie wartości oczywiście, tak? Bo jak ja będę uważał, że na pralce to nie zdrada, a mój partner będzie uważał, że jednak tak, no to w sumie ciężko nad tym prowadzić debatę.
Mhm.
Ale jeżeli na przykład ja będę cholerykiem, a on nie, to istnieje szansa, że ten związek będzie całkiem niezły, nawet jakby to miał być związek przyjacielski. Bo, bo ta jedna osoba tonizuje drugą, a z drugiej strony osoba, która jest maksymalnie stonizowana, no czasami potrzebuje, żeby ktoś jej gwóźdź w tyłek wsadził, nie? Żeby się ruszyła. Więc ten konglomerat zaczyna mieć ręce i nogi.